Czytając tytułowe zdanie, pewnie kazaliście mi się puknąć w czoło, co? No, bo jak auto z większym przebiegiem może być lepsze niż z mniejszym? W Polsce magicznym przebiegiem jest sto osiemdziesiąt albo około dwieście tysięcy kilometrów. Powyżej tej granicy nie ma sensu patrzeć na takie auto, no bo zaraz po zakupie i przejechaniu jeszcze przez nas tych dziesięciu kilometrów, no to po prostu rozpadnie się na kawałki. Jak to tak naprawdę jest? Jeśli weźmiemy pod uwagę dwa samochody, pierwszy na przykład z dwa tysiące ósmego roku, który ma przejechane siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów, i drugi z dwa tysiące osiemnastego roku, który ma przejechane na przykład sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, to który lepiej jest kupić z tych dwóch? Pierwsza myśl, która zapewne Wam się pojawia, to ten z niższym przebiegiem, ponieważ z założenia zostało mu więcej czasu, zanim się zużyje. Logiczne, prawda? No niby tak, ale zawsze jest jakieś ale. Zarówno silnik, jak i cała reszta układu napędowego najbardziej jest obciążona podczas rozruchu, ruszania i zatrzymywania się. Zimny silnik musi się również rozgrzać do swojej temperatury pracy, aby działał optymalnie. A jeżdżąc na krótkich trasach, płyn chłodniczy i olej silnikowy mogą nie mieć wystarczająco czasu, aby się nagrzać. To się wiąże z dostawaniem się wilgoci do oleju, a także większym narażeniem na ścieranie się metalowych części po sobie, które mają między sobą większy luz niż powinny, no bo silnik się jeszcze nie nagrzał do swojej, do swoich optymalnych wymiarów. No bo wiecie, metal podczas nagrzewania się rozszerza.
O.
Z kolei ten nowszy z dużym przebiegiem możemy podejrzewać, że jeździł głównie po drogach szybkiego ruchu i autostradach, czyli trasach, które najczęściej mają drogi o dobrej nawierzchni, są gładkie, na samochód nie są przenoszone aż tak duże wibracje, więc całe zawieszenie mniej pracuje, no i mniej się zużywa. Nie skręca się na nich gwałtownie, nie ma ostrych zakrętów tak jak ma to miejsce w mieście, więc układ kierowniczy no dostaje mniej po tyłku. No i nie hamujemy tak dużo, więc układ hamulcowy no również będzie później wymagał serwisu. Także nie zmieniamy biegów tak często jak w mieście, więc sprzęgło i skrzynia no też nie będą tak wymęczone. Więc dla samochodu autostrada będzie dużo lepsza niż jazda po mieście. Do tego wszystkiego dochodzi nam starzenie się materiałów, wystawienie na słońce i promieniowanie U V. Wszystkie elementy gumowe, uszczelki, węże mogą parcieć, szczególnie w samochodzie, który stał dłuższy czas niż paradoksalnie jeździł. Zatem nowszy samochód z większym przebiegiem często będzie lepszym wyborem, będzie też nowocześniejszy, Co w sumie też może być wadą, prawda? Najczęściej będzie bezpieczniejszy, wygodniejszy i lepszy pod względem parametrów silnika i zużycia paliwa. Ale kij ma dwa końce i samochody z dużym przebiegiem mogły robić niestety jako taksówki, Ubery czy Bolty, albo jako auto do nauki jazdy, które było sporo jeżdżone po mieście, no i najczęściej przez kierowców dopiero uczących się jeździć.
Co to się stało? Jezus Maria, a co to się stało? No przecież wszystko było dobrze.
Jest też problem, który tyczy się aut najczęściej miejskich z silnikiem o zbyt małej mocy, które trzeba mocno cisnąć, aby jechały. W nich można się spodziewać, że poprzedni właściciel często wciskał gaz w podłogę i wkręcał na obroty silnik, co za tym idzie, taki samochód będzie też bardziej zużyty. Choć według mnie tak naprawdę przebieg nie ma aż tak dużego znaczenia, bo ważniejsze jest to, w jaki sposób taki samochód był serwisowany. Bo czy wolelibyście starsze auto z mniejszym przebiegiem, które było używane tylko do weekendowych wyjazdów i o które właściciel na bieżąco dbał, czy jednak nowszym z dużym przebiegiem, używanym codziennie i niekoniecznie w którym na bieżąco wszystko było wymieniane? No bo czymś przecież trzeba codziennie jeździć i niekoniecznie jest czas na wymianę jakiegoś elementu. I tak naprawdę ciężko jest stwierdzić tylko po przebiegu, czy dane auto jest dojechane, czy nie, bo trzeba taki egzemplarz obejrzeć na miejscu i jeśli jest jakaś dostępna, to zapoznać się z historią serwisowania, niż z góry dawać werdykt dwieście tysięcy kilometrów? Ten to jest dojechany dopiero, a ten ma tylko sto tysięcy kilometrów. Prawie jak nowy. Zgadzacie się z tym, czy macie inne zdanie na ten temat? Podzielcie się swoją opinią w komentarzu. Piszcie także propozycje do kolejnych odcinków. Pamiętajcie o ocenie tego filmu, subskrypcji kanału, abyście byli na bieżąco z filmami. No i trzymajcie się. Cześć! Pierwszy na przykład z dwutysięcznego, nie dwutysięcznego, źle, bo cię zaraz zjadą w komentarzach. dwa tysiące ósmy rok? Nie, nie, nie. dwa tysiące ósmy rok, tak jest okej. Czy nie?